Witam was, z tej strony Diakon, a to jest pierwszy odcinek z naszej serii z gry Jet Storm Modern Dogfights. Jest to nowa seria na kanale, mam nadzieję, że nie skończy się z nią tak jak Sonic Before the Sequel. No cóż, to było i teraz widzieliście intro. Tutaj mam trening, mam nadzieję, że dalej się nagrywa. Chociaż wydaje mi się. Okej, teraz się na pewno nagrywa. No dobrze, to trenujemy. Uuu. Cóż, teraz, dzisiaj przejdziemy sobie trening.
Control to pilot. You've just started a mission. During missions, you'll receive orders and messages from me and from your onboard computer. It has been programmed to make the right tactical choices in many combat situations.
No dobrze, samouczek.
Now look at the control panel right in front of you.
Tak.
The radar map in the center displays your operational area. Your plane is marked in blue. Enemy targets and navigation points are marked in green.
Gra po polsku, wyciągnij tak gdzieś z piwnicy.
Targets and nav points appear on the map at the moment the enemy objects are spotted within your operational area, or when you receive new instructions from me, your control, or from your onboard computer.
Uuu, ty. Mm.
Proceed to nav point T O one.
This was your onboard computer instructing you to fly to nav point T O one, which is marked in green on the radar map. As you can see, right now point T O one is behind you. Now turn around and proceed to nav point T O one.
Spacją przełączamy tryby. Wrogie drony.
Shoot down the enemy drones using E M P, or electromagnetic pulse weapon.
Czyli jeden.
Your airplane is armed with an E M P gun as well as a rotary cannon. The rotary cannon is the default gun. To select the E M P gun, press one on your keyboard. Then press the right mouse button. Nice work.
Proceed to nav point T O two.
No, y, tryby kamery przełączamy za pomocą mm, F, klawiszy F. No, to mi coś mi się podoba. Ach, tu nie jest tak widoczne.
Destroy the enemy choppers.
Przy X sto
Destroy the enemy choppers with air-to-air missiles. You can also shoot them down with your rotary cannon, but air-to-air missiles work even better.
yy, po prostu się tak składa, składa.
Select air-to-air missiles by pressing two on your keyboard, and use the right mouse button to fire a missile.
Wow!
Proceed to nav point T O.
On się rozbił ode mnie.
You will now destroy a ground target with your rotary gun. Note that ground targets are marked with a green square that turns red when you've got to destroy the ground target.
Okej.
Good. Continue to follow instructions from your onboard computer.
Proceed to nav point T O four.
You're approaching a couple of ground targets. This time you'll have to deal with enemy air cover.
Destroy all enemy planes. Enemy aircraft destroyed.
Łożesz ty! Ach! Zapowiada się ciekawie.
Enemy aircraft destroyed.
Tam w rogu macie... Wow! Wow! Ech. Przełączenie między trybami choler. Teraz zrobimy taki głupi żart.
You've successfully completed your training flight. Well done. Now you're ready to face some real action. Exit to the main menu to begin a new campaign.
Mm, okej. Okay.
Mission successful. Currently in free flight mode.
Uuu!
Press escape to return to the game.
Uważajcie na to, jak latacie! Mam jeszcze bombę. Broń M P, która jest z dronów. Powietrze, powietrze do samolotu! Yy? Było może po prostu
Warning, significant hull damage.
przełącz się w tryb hover. Wam pokażę te powietrze, ziemia do celów naziemnych i bombę do... Nie, czego? Aha! Ziemia, powietrze, powietrze, ziemia to jest chyba do...
To jest chyba do... To jest bodajże do, do ruchomych, to jest bomby do stacjonarnych budynków. Uuu. No, powiedzcie mi, czy chcecie, żebym używał takiego pierwszoosobowego, czy trzecioosobowego? Mi tam obojętne. No ale wy możecie na mi napisać w op opcjach. Co ja gadam, jakie opcje? W komentarzach! To powiedzcie na niski przelot. O. Steady. Steady. Ple. Ja dotykam ziemi. Up. O.
Warning failed.
Okej. No i tym wybuchowym akcentem skończymy ten odcinek. Tak sądzę. Więc komentujcie, subskrybujcie, polećcie filmik znajomym. Z tej strony Diakon. Do usłyszenia w pie... Do usłyszenia w następnym materiale. A, a F dziewięć to jest.